A widzieliście, jak Giorgio wyzywał swojego ojca od konfidentów? Ojciec zadzwonił do matki, że Giorgio pije wódkę na live'ie. Czy Boxdel maczał paluchy w Rabatusie? Maczał. W Magicalu. Maczał. W Uralu. Maczał. Napędzał to, napędzał to. O Jezus, to incydent. Dobry, Patryk. Ty. Witam, patrz jaka bluza w ogóle. Wczoraj robiłem lekki, bo była na studia, wcześniej skończyłem live'a, ogarniałem y, urodzinowy stream, rzeczy i robiłem porządek w szafie i patrz na taką bluzę. W, w, nawet powiem tak, jest nawet całkiem wygodna szczerze, ale na, no nie założyłbym ją na dwór, nie? Trochę zboczona jest, trochę zbo jest troszeczkę zboczona. Jestem lekko sfrustrowany, bo gram w Brotato. Brotato to jest taka gra typu czyszczenie fal i tak dalej. I strasznie mnie wkurza fakt, że nie mogę przejść jednego ludzika. Dokument K M F jest zrobiony. Praktycznie. Ale wykończenie jest ważne. Ważne jest wykończenie.
A, bo ty mnie, ty mnie dodałeś do gry, nie do znajomych.
Jestem na Watson.
Weź mnie dodaj do znajomych.
Trzy kule, bo bałwan.
<laughs> Nie chcę cię w znajomych.
No to dodaj mnie do gry.
Dobra, Witek, szóstkę dobij, dawaj! Na środek, szef.
Tak, przy farmie do szóstki i wtedy ją zdetonujemy. Bot puszuje. Wszystkie linie wygrywają, oprócz topa i mida.
To było tak w ogóle, bo teraz na przykład w dżungli jest tak, że masz te czwór... Każda kampa liczy jako cztery, nie? Kiedyś z tego co słyszałem opowieści, bo ja wtedy nie byłem aż tak dobry, to było tak, że tak jakby po liczbach C S-ów ty byłeś w stanie kupić wszystko o ziomku, nie? Która kampa stoi, która kiedy się respi i tak dalej. Że jakieś to, to było jakieś totalnie pojebane, że chłopaki tak opanowały gierkę, że na przykład okej, on ma trzynaście, tu na przykład ma, tutaj na przykład ma piętnaście, coś tam, coś tam. No, to było mocne, to było mocne, to było mocne. Voice recognition, voice recognition jakieś nowe jest. Serial, Arcane, sezon, Netflix, Netflix, najszybsza sieć. Lecim, lecimy, zaczynamy, witam, witamy. O, Danio, Danio, Danio.
Nie zabijesz, Witek.
A chciałem ją przestraszyć.
Wiciu!
<laughs> No to kur... ciebie niezły strach na wróble.
<laughs>
Ciekawe, czy by się cię jakaś przed dziewczynka w wieku przedszkolnym przestraszyła. Te widzę, ty taksujesz, kur...
Oho, sus? Kurde, Gucio ma dziwną posturę, tak bardzo wysoko barki ma, nie?
Włączył proszę, no poratowałby szefu, co?
Ale nie, Delor, tak szczerze, zdarzyło się w Gaming House'ie? Taki dzień bez cnoty? Nie, to złoty.
Wolę, wolę nie mówić.
Ej, ja tak po***ne to jest, nie? Serio, zero porno. Zero porno, detoks totalny od pornografii jakiejkolwiek i stary, wczoraj zamawiałem rzecz na stream urodzinowy, nie? Ja pier... skoczyło gdzieś, nie wiem, jakiś przykład jakieś ubranko dla kobiet, bo oglądałem jakieś tam, jakieś tam stroje i tak dalej, wyskoczył jakiś seksowny strój, coś tam. Insta w to kliknąłem. Samo istnie w ogóle, samo, samo mi kliknęło, kur... Nie pomyślałem i już kliknęło. Taka żądza jest. Imo, imo księża normalnie targają, targają fiuta.
Dawaj, nice. Wyjebie się.
O kur... no urlo. Gdzie on jest? Ja pierdolę, ten lider na mnie idzie, nie.
Art the Clown to Rat I R L. O, właśnie, ale to nie jest on. Nie wiem, czy wiecie, ale za tydzień równiutko mam urodziny, dwudzieste czwarte i z tej okazji jest stream urodzinowy. Budżet dwadzieścia cztery tysiące z okazji dwudziestu czterech urodzin. Kiedy Lego? No właśnie, Lego wypadałoby wysłać przed, przed urodzinowym, nie? <laughs> Zrobili nam Late Invade'a, ciekawe, wydawało mi się, że coś silniejszy level jeden, okej. Że wydaje mi się, że wszyscy mają jakieś pewne, pewne rodzaju dzi dziwactwa, tylko nie wszyscy robią je na live'ach, nie? Bo naprawdę trzeba być hardcorem, żeby wpierdolić kamień z czajnika na live'ie. Czy wąchanie swoich jaj to dziwactwo? Choćby ci tak świat mówił, to to normalne. Nie daj się zwariować, kolego. Każdy normalnie, jak sobie włoży rękę w gać, pierwsze co robi, to wącha. Ja nie mogę tak, no. Ten lider zawsze takie dymy chce kręcić, no on powinien wysłać w odpowiedzi, gra jest liderem, to bym grał Sejuani jakąś i mógł gankować, no. Ja w ogóle mógł sfarmić tu i tam. Lider to ten, co w LEC-u grał, taki ten. Czarne włosy, krótko czarne. Bo tak wyszedłem z założenia tego, że powinien być okej Wukong, no bo z W możesz S tankować i tak dalej, ale w Willi trochę się rucha ten Skarner, jest bot. Bo ogólnie lider nie jest złym graczem, nie? Trzeba widziałem jakieś nagranie z koncertu Kaza właśnie, tam były jakieś afery. I mówi do gość tak, już mam na starcie mam cię wyrzucić? Ale jak tekstu nie znają? Serio? Za to, że tekstu nie znali? I normalnie sprawdzają, kto zna tekst, tak? Ale nie, serio, serio Kaz Bałagan wrzuca ludzi z koncertu, bo nie znają k***a, tekstu Trendsettera? Ni chuja, nie wierzę w to. A ja znam? Cała szafa w Chanel, może cię to boli. A sobie nowy sweter, ja za trendsetter, wszystko fituje mi, jak barman do rukoli. Ja znam. Czy to normalne, że jedno jajko mam niżej niż drugie? Co wy k***a, dwanaście lat macie? No oczywiście. Jedno jajko jest większe od drugiego, ale też niedużo, bo to ważne. Bo jak jajo jest faktycznie tak większe, to wtedy bym się obawiał. Ale jak jest delikatnie, ciutkę większe, to tam chuj. Jak guza masz jakiegoś, to wtedy proponuję się zdecydować. Czemu się tak, nie wiem, ostatnio jakoś nie miałem weny w ogóle na stream. Teraz tak mam, że jak nie czujesz tak jakby na streama, to ja nie force, to ja nie streamuję na siłę. Jakiej siły ty potrzebujesz, jak to odpalasz streama, jak grasz w League of Legends? No to, to, to odpalaj streama. Ja po ślubie, no i jak? Zadowolony? Bo ja słyszałem, że na swoim ślubie się dobrze nie bawi człowiek, że cały czas trzeba coś ogarniać. Stres od rana, organizacja jedzenia, ale po przysiadzie wszystko się zrzeszło i było już celująco. Aha, okej. Nie, przy, po przysiędze! <laughs> Po przysiadzie. A ile wyszło z organizacji wesela? No ta, bo kork jest totalnie broken. A ja nie wiem, co robić z Skarnem, ja w Skarnem gram w jego, no.
Nie przeczytałem żadnej lektury. Jedną przeczytałem i to nie przeczytałem, tylko wysłuchałem audiobooka. To był audiobook Krzyżacy się nazywał. Tylko podczas słuchania tego audiobooka grałem, grałem w grę i leciał tam gdzieś w tle. Jako jedyny z całej klasy dostałem p***ę na dwadzieścia siedem osób.
Naprawdę myślę, że to nie wyjdzie?
Tak, tak.
To musisz może coaching zakupić.
Kiedyś u mnie kupowali. Ha!
<laughs> Dol jaką fryzurę ma, kur...
Widz mnie?
<laughs> Dol w ogóle taka gruba, gruba aktywistka, która mówi o tym, że...
Czekaj, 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 bo masz plusy, różne znaczki na twarzy.
No powiedz, że mnie widzisz!
Nie wiem...
No nie, coś jest nie tak.
W Radio Z jest płci.
Kurwa. Może...
Słodkiego, miłego życia!
<laughs>
Wszystko git, <laughs> Delor?
A Gucio ma teraz dzienniczka na stream, niesamowite. Myślisz? Czemu? Kiełbaska pod koniec tego miesiąca. Będę musiał ogarnąć kogoś, kto mi pomoże przeprowadzić. Nie wiem, czy nie ogarnę C L S-a, bo to biurko nie trzeba przenieść, a to biurko ni chuja, ja go sam nie przeniosę. Ani z ojcem. Za ciężkie jest. To ogarnąłbym, wziąłbym C L S-a z bratem i by mi przenieśli tam za browary. Mordo, mamy Slivera, po co nam to mówisz? To się nie dzieje tak coś, że nawet kurczaków zaczyna. No jak to, nie serio? No to wy zaczynacie od kurczaków. Środeczka zap- ale ja mam w dupie to, że ktoś zapomni o tym, że K M F istniało. Tak jakby to i tak jest dla... Ja, ja chcę, żeby to był tak jakby najlepszy tego typu film, jaki kiedykolwiek wydarzył się na polskim podwórku. Chcę, żeby ludzie do niego wracali po kilku latach. Ja mam w dupie to, że na przykład, nie wiem, to obejrzy... Coś wiadomo, że chciałbym, żeby oglądać było jak największe, ale to jakby ja to robię dla tych, dla fanów, nie, nie dla chorągiew. Co przyszły raz i kibicowały. Nie oglądałem Arcane, oglądałem jeden odcinek, gdzie będę co oglądał? Bo Oliwia... Wszystko było łatwiejsze, gdyby Oliwia oglądała Arcane, no nie oglądała pierwszego sezonu. Widziałem właśnie, że F B I odkryło ludzkie mięso. To poje... trochę, bo spożywanie ludzkiego mięsa powoduje chorobę kuru chyba. To jak mózg zje, ch- chyba właśnie nie tylko mózg, tak mi się wydaje. Kur rozprzestrzeniało się głównie poprzez rytualny kanibalizm. W plemieniu Fore praktykowano obrzędy pogrzebowe, podczas których członkowie rodziny spożywali ciało zmarłego, wierząc, że w ten sposób oddają mu hołd i przyjmują jego siłę. Zakażenie prionami następowało najczęściej, gdy jedzono tkankę mózgową zmarłych, której priony występowały w największych ilościach.
I to nie jest pierwszy raz, kiedy organizuje ona sprzątanie tego domu. Natomiast pierwszy raz jest chyba w takim stanie.
Ale Budda tam stał!
Szczerze Wam powiem, że jak pojechałam na wycenę, to sam...
Budda sobie siedzi!
Więc i po kolei wyciągaliśmy to wszystko, pakowaliśmy, a chłopaki wyrzucali do kontenera.
Kur... klawiatury, piloty jakieś! Słuchawki!
Tu tak naprawdę
Drukarki, co jest? Od kiedy wygląda inaczej, kiedy Trump wygrał? Sadek. Serial, serial, Arcane, Arcane, League of Legends, League of Legends, Arcane. Danio, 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 Danio. Ja jak byłem młodszy i kaca nie miałem. Mówię tak, kac? Co to jest? I potem człowieku, starszy człowiek się zrobił. I tragedia, nie da się pić alkoholu. Kiedyś to piłeś wódkę i było wszystko w porządku, a dzisiaj wypijesz łyka wódki i już jest ta zgona z tego dnia. Ale to zależy wszystko od, od jak ma twoje życie na co dzień. Nie będę owijał w bawełnę. Film jest no praktycznie zrobiony, praktycznie zrobiony. Tam brakuje dosłownie, myślę, pięciu ostatnich minut, ale Syzyf, nie chciałem tego też przejść na, na Twitterze, bo na Twitterze to jest masa nienawiści, żeby go zwalić, coś takiego, chciałem tego uniknąć. Syzyf poprosił mnie o dodatkowy czas, bo on chce tak ku... to dokręcić, nie? Dopieścić ten film, że on nie chce wypuścić takiego... On chce, żeby to było mega, mega dobre, żeby ten film mega, mega dobry był, nie? Bo uważa, że ma mega potencjał. I on tam chce to dopieścić maksymalnie i poprosił mnie po prostu o, o, o parę dni jeszcze. Bo ja tak by, żeby nie było, on też nie, nie, nie leci ze mną tak jakby, że zrobił i tak dalej. Bo ja to widziałem, oglądałem ten film. Oglądać naprawdę dobrze. Tylko poprosił mnie o dodatkowe wykończenie. No to no nie będę tak jakby artyście, nie będę zabierał jego, wiesz, nie, nie, no nie powiem mu, że nie, Alaj, dokończasz to teraz w tym momencie, jakieś, nie wiem, te ostatnie pięć minut, tyle możesz i oddajesz. To jest takie, ani ja bym się dobrze czuł, nie, nie, dobrze nie czuł, on by się dobrze nie czuł, to tak, nie wiem, spoko. Nie no, ta, no, coś, ja mu napi- on tam mi potem przepraszał w wiadomości prywatnej, też trochę zlikuję, ale to myślę, że to tak spoko, że, że przepraszam, tak to wyszło, że naprawdę stał na głowie i tak dalej, ale że no nie da rady. To ja i tak, tak jakby nie żałuję tego, że go wziąłem i jakbym miał znowu wybierać kogoś, kto by zrobił mi taki film, to znowu bym wziął Syzyfa i pewnie znowu wezmę Syzyfa. I tak jakby nie mam zupełnie niego o to żalu, bo wiem, że on, on się jakby angażuje i, i żyje tym materiałem, bym powiedział, nie? A widzicie, jak Paja płakał biedny, bo Robert Kubica nie jeździł w formule? I będzie trwał ten film godzinę? To jest shot roku? A ty kiedy są te złote Antosie? One powinny być jakoś za niedługo chyba, nie? No tak, to jest shot, jest tak jeden do jeden jak Rafatus, patrząc po papieżu, no tak, tak. Kogoś to interesuje? No takie nie wiem. Fajna inicjatywa łącząca wszystkich, nie? Ale było dziwnie, nie? Było dziwnie ten Pizza Hut, bo jakby Pizza Hut teraz ma takie jakby dodatkową salę sobie kupiło, nie? I to jest tak, że tak jakby ta sala ma takie jakby lustro weneckie, nie? Za sobą, w sensie... Nie, nie za sobą, tylko tak jakby jest sala, nie? I tak jakby tu jest lustro weneckie. I na tym lustro, lustrze weneckim tak jakby ty widzisz ludzi, którzy tam na ciebie, wiesz, którzy sobie przechodzą jakby, wiesz, normalnie galerią, a oni ci nie widzą. I na tym lustrze weneckim z ich strony stary są ponaklejane jakieś promocje i tak dalej. I ludzie podchodzili i tak patrzyli na ludzi. Patrzyli ludzie centralnie w talerz, nie? To było tak dziwne. Też bo oni nie widzieli tych ludzi, którzy jedli. Ale ci ludzie, którzy jedli, widzieli ich. I gość stoi i tak patrzy, tam pokazuje, że niby na tego gościa, ale pokazuje na promocję. No kur... dziwnie. Serio dziwne to było. Nie, te pi pizze z Pizza Hut mi nie smakują. Jakieś takie czer... Miałem wrażenie, jakby... To zabrzmi kontrowersyjnie, ale mam wrażenie, jakbym jadł pizzę z mikrofali, serio, odgrzaną taką. To ona nie jest mięciutka taka, jest taka, no jest taka kurwa dziwna, nie? Ja, te roll, ja lubię rollsy bardzo, rollsy z szynką. A widzieliście, jak Giorgio wyzywał swojego ojca od konfidentów? Dobre jest akurat, bo ojciec się rozstał z matką jego i ojciec zadzwonił do matki, że Giorgio pije wódkę na live'ie. <laughs> I Giorgio od konfidentów wyzywał. Ja jestem ciekaw, czy Giorgio jest prawiczkiem. To mnie, to, to mnie ciekawi, nie? Szczerze. I jaka jest jego największa wygrana? Czy w wieku czternastu lat się w pozycji Mamona? No w trochę lepszej na pewno, ale czterdzieści lat i grać w gierki? Kurwa, god tier, god tier life. Kiedy jakiś content na Giorgio? A Giorgio jest niepełnosprawny? Na pewno, pewnie jest jak dysfunkcyjny w jakiś sposób. Nie, nie.
Ciśniesz bekę z wielu ludzi, jak cię pociśnie pół Polski, to nagle cztery posty na Twitterze. Przepraszam, zmieniłem się, zamykam Twittera, już będę lepszy.
Ale... Co ty pier...
Eee, kurwa.
w ogóle, kurwa, jebany? No przecież nic takiego nie pisałem, o chuj ci chodzi?
Eee, o, czuły punkt, czuły punkt, uuu.
No nie, bo pier... głupoty, kurwa, nikt nie zamyka Twittera.
O, czuły punkt, czuły punkt.
Ja pier... gru...
A.
Gruz wpier... Ta...
O, pier... Gruz, yy, zarabiam dziesięć tysięcy euro miesięcznie. Yy.
Ale kurwa jebana, przecież nikt się nie chwalił, ile zarabiam, no ty jesteś jakiś pojebany, zjebie jebany, to ty codziennie wchodzisz i mówisz, ile zapierasz, kur...
Yy, yy.
no. Szef chodzi i mówisz dwieście pięćdziesiąt złotych zarobiłem, uuu, no k***a.
No kurwa, ku, to, to, to dziwne, że to dziwne, że mówię, <laughs> tak jak ty mówisz, skoro kurwa mi za pięć lat, gościu.
Chodzi, odklejony człowieku, masz dwadzieścia dziewięć lat, jesteś tak odklejony. Ej, imo, imo zownowałem Termysa. No jak? Zownowałem Termysa, zownowałem go. Termys tak, uuu, tylko tak robił Termys.
Przegląd i znaleźć jakieś fajne perełki, także już jest takie rzeczy.
No nie, bo Termys jest k***a upo.
Wiem, że na przykład musiałabym zmienić tutaj guziki, ale mi coś takiego się podoba.
<laughs> Termys upo. Ale to już jest, to, to nie, nie jest kiedy to było, to jest jakoś z pięć lat temu.
I tak trochę tu razi mi ta
Nic się nie zmieniłeś? Roz... tak o. Przecież to było z pięć lat temu. To jest obok mnie boisko chyba w ogóle.
Czy znowu się masturbujesz? Dlaczego zamiast tego nie pieprzysz zaniedbanych gospodyń domowych?
Ty włączyłeś? <laughs> To tak, to nie.
Dołącz do najlepszego portalu społecznościowego dla dorosłych w Polsce.
To, to może ci się coś odpali?
Okej, to jedno takie.
Do kogo dzwoni? Kto to jest?
Mama Natsa.
Robię. Nie będziesz prowadził, bo on cię podpuszcza maty.
Ty, ty wstydu mi robisz na live'ie. Oddaj mi komórkę i to natychmiast, bo cię normalnie zniszczę. Ty się nie odzywaj, co ty sobie wyobrażasz?
Twój ojciec mówił do mnie suchar.
O, to jest dobre, to jest dobre.
A twój ojciec mówił do mnie tak, suchar. Kierowniku.
Ale teraz sobie przypomniałem smutną rzecz. Ja pier... Mija czterdziesty drugi dzień, jak nie piję żołądkowej gorzkiej miętowej. Ja już nawet nie pamiętam, jak ona smakuje. Pamiętam już, jak ona smakuje. Nie piłem już tyle czasu żołądkowej gorzkiej miętowej. Aż mi się oczy załzawiły.
Skibidi. A tu Rafa, Rafatus? Ra, Ra, Rafatus? Coś tam nie było?
Dobry.
Maksymilianie.
Witam, Maksymilian Krasoń, kanał Mocno.
Rafał, witam, zapraszam.
Witam.
Cześć kamerzysta, proszę tutaj, zapraszam.
Witam, witam. Masz nową partnerkę, tak?
Tak, jesteśmy dwudziestego listopada, będzie dwa lata jak jesteśmy razem, no układa nam się, ale dobrze.
Sam ogólnie remontowałeś się, wszystko robiłeś, tak?
A to jest
Tak, sam, sam,
To jak tu sam
jego?
sam, z kolegami dobrymi, z kolegami dobrymi.
wszedłeś, to co? Pusto było.
Pusto, pusto, były tylko kafelki. Syfon sam kompletnie zamontowałem, można pokazać, proszę. No wiadomo, tu jest syfon, ale syfon to syfon, no tutaj są takie...
Ale dobra, ale nie jest jak w każdym prawdziwym polskim domu. W każdym prawdziwym polskim domu byłby śmietnik pod zlewem.
No nie, świetlik akurat mamy tutaj, niestety nie mamy wymiarowego, a bo tutaj są takie inne rzeczy, no ale nieważne, tak.
<laughs>
Ej, nas naprawdę wygląda jak Jankos.
Tak bardziej e, a propos historii twojej i tak dalej, jak to było, nie?
Naprawdę wygląda jak Jankos.
Robię to bardzo dla siebie, bo to jakby nie patrzeć, moja przeszłość jest moją klatką. To jest chomik, ale nasz wspaniały pupilek. Jak widzicie, no jak moja dziewczyna w zasadzie go przyniosła do domu, powiedziałem, słuchaj kochanie, no jak był, był w takiej klatce tutaj mniejszej, powiedziałem, słuchaj, no Jak już mamy zrobić, żeby mieszkało u nas jakieś zwierzę, zwierzątko, to zróbmy tak, żeby on tu się czuł dobrze. Z tego co widać, czuje się dobrze, no. Więc Gdzieś, gdzieś teraz sobie pewnie.
Gdzieś, gdzieś się schował. Bo mógł sobie, ja, jak byłem mały, miałem chomika i on sobie tak lubił w tych trocinach najbardziej stać.
Tak.
Chomik useless. W liceum mieliśmy zastępstwo i nie było babki. Siedzieliśmy w świetlicy w, w bibliotece i kurwa stary, wszyscy tam robili coś na telefonach, siedziałem w słuchawkach i oglądałem live Rafatusa na Szołapie, jak on był taki kurwa zgon totalny i Marlenka go ujeżdżała, nie? <laughs> I ja pier... I to się potem nazywało Marlenka ujeżdża upadłego anioła, coś takiego, nie? Kurwa, mocny to był film.
Powoli traciłem kontrolę nad samym sobą, to już, no to było grube patos, to już był patos.
Dobra, warto w ogóle cofnąć się do samego początku, kiedy to się zaczęło.
trzynastego stycznia dwa tysiące siedemnastego rok. Ludzie się mnie pytają, dlaczego ja mam taką pamięć do dat. Słuchajcie, daty są dla mnie ważne, ale do tego jeszcze zaraz przejdziemy.
A ja też tak mam, że tak daty często potrafię zapamiętać.
Było to w taki sposób, siedzieliśmy sobie w, pa, w pubie, zapomniałem jak ten pub, pub się nazywał, chyba Niedźwiedź, na niego mówiliśmy Niedźwiedź.
A to nie było tak, że Rafatus <laughs> jakby się nie zesrał do wiadra, to miałby bana na Szołapie? Oni mu tak nie pisali, że wykonaj cel albo ban?
Z Marleną, byłą partnerką moją. E, I tak sobie oglądałem na Twitchu T V, mówię, zobacz, oni tak streamują, ja mam laptopa, którego świeżo wtedy na raty wziąłem, mówię, jest tam w nim kamera, jest internet, mówię, idziemy do domu, ja zrobię tego Twitcha. Poszliśmy do domu, wziąłem sobie osiem piw, po prostu kliknąłem, ściągnąłem O B S-a, połączyłem się z tym Twitchem, dobra, robimy tam, pijemy, trzy osoby były, pamiętam chyba, czy dwie, czy trzy osoby, no i wiadomo, zakończyło się zgonem, który później był często powtarzany.
No.
Ale tej Marlence chyba w łeb w ogóle zryło to wszystko, nie? Ona teraz się wypowiada, jakby była jakimś tumokiem totalnym.
Ja powiedziałem, ja jestem zbyt intuicyjnym człowiekiem, żeby tak myśleć. I powiedziałem, i zrobię sobie swoje. Boisz się, k***o? Patrz, mam obsrane gacie? Mam obsrane gacie? Ty głupia k***a internetu. Ty głupia k***a internetu. Myślisz, że ja się obsrałem? Czego mam się obsrać? Czego mam się obsrać?
Ale najlepszy taki miesiąc, pamiętam, to chyba było około dziesięć tysięcy i jakiś taki z reklamy.
Fuck.
I to było w Bielsku, jak żeśmy mieszkali, nie? Wtedy, ale wtedy jeszcze tam był z
Aha, czyli...
Ni chuja, więcej robił, więcej, kłamie.
nami Peku, taki współpracownik, nie?
No, no, no.
Który tam montował.
Czyli tak, czyli tak średnio z dziesięć tysięcy na miecha mogło to przynosić.
Ale były też takie miesiące, że dzwoniłem codziennie do pana Mateusza, szefa Tip and Donation i prosiłem, panie, zrób mi pan przelew ekspres, bo ja nie mam na chleb ani na wódkę, żeby wieczorem streama odpalić. Tak było praktycznie codziennie. A, a, a spaliśmy w Audi A cztery, a spaliśmy w Audi A cztery za Akademią Podlaską yy, w Sierpcach.
Ni chuja tam leciał donate, donate za donatem, donate za donatem tam leciał, nie ma szans.
Mieć jakąś tam swoją gwiazdę i tak dalej, wiadomo, jakiś tam bogzę, ale z drugiej strony ja też nie mogę na niego złego słowa, słowa powiedzieć,
Ej, Boxdel stworzył, Boxdel miał tak duży impact na polską patologię.
bo chciał pomóc chłopakowi, który był w ciężkiej sytuacji, kurde, nie?
Niesamowity, nie?
Chciał mu pomóc, nie wiedział, jak to się dalej potoczy, nie wiedział, że Rafatus jest takim stricte alkusem, bo mimo wszystko wartości i wartości, jakie wtedy sobą reprezentowałem, kiedy jeszcze naprawdę nie zacząłem chlać do oporu, gdzie te wartości pogubiłem po drodze, wszystkie, były sensowne.
Ej, pa, patrz, po, pomyśl se. Czy Boxdel maczał paluchy w Rabatusie? Maczał. Czy Boxdel maczał paluchy kurwa w Magicalu? Maczał. Czy Boxdel maczał paluchy kurwa w Góralu? Maczał. Boxdel we wszystkich tych miał jakiś z Rafonixem to samo. Napędzał to, napędzał to. Słaby prowadzący. Ja pier... Kiedy on gra z healem? <laughs> Jaka cipka! Ja Kiedy on gra z healem, a nie z Ignite'em? O, Fanta, dobra, to jest free win, k***a. Siemano. Ja byłem na tym kan- ja, ja byłem na kanale dla Speli, na tym Discordzie Minemaczka.
Elo. A ty jesteś tam na dece?
Ta, bo mnie Bichaj w dwie godziny mi opowiadał o telewizorach jakichś z***anych. <laughs>
Stary, jest Ukrainiec na Flakeda na bocie, pomóż, kur...
A ty grasz heala? Ja myślałem, że ty tego Ignite'a zawsze tyrasz, a ty heala grasz? Taka ci...
Ta, zmieniłem się, stakuję osiemset L P, nie gadaj do mnie.
O, o, jestem, jestem! Jadę, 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 jadę. Dobra.
Jeden, nice, ryba.
O, o, on tego nie farmi, on tego nie farmi.
Dawaj, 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 ja, ja mam ty.
Ale kur... kur ja, ja, ja mam C D ki, czekaj, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, teraz?
Ja, ja, ja. Ja wezmę, ja wezmę. I tyle.
Dobra, ty, nawet dobrze wyszło.
Clean, clean!
O, o! Ej, zabijamy go!
Nie, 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 nie mam.
Nie, nie, push, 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 push. Ukrainiec się napalił, chciał już, chciał już go napadać.
No pa, pa, jak leci! Pa! Kozak, wyluzuj! Stary, ja nie wiem, ja dostaję Master G M Lobby, mogę tu ponarzekać, ku...
Ona... Ona już nam rekalowała, znaczy przerwała się, no ja człowieku, jedna gra do szala, jedna gra do szala, sześćdziesiąt procent ratio.
To ile, i od ilu L P jest czal?
sześćset pięćdziesiąt? Dobra, on flaket tilted, flaket tilted, G G.
<laughs> Yo, Flakedani! Tutaj, k***wo! <laughs> Masz dalej flesza miała, rozumiesz to?
Jadę, jadę. Mam ją, jest dead.
Dobra, nice, nice. Ja, ja dead, ale jak zabijesz, to Worf giga. Weź wave'a, Leonę, Leonę, weź wave'a.
War, war. Mam Erkę Galio w razie czego.
Ukrainiec nie pilnuje.
Masz, masz Erkę Galio, masz Erkę Galio, można tu grać.
Eee,
A. Tutaj?
no nie wiem, ty.
Erka Galio? On, on jest not in range, kurwa, ale się teraz. I jeszcze na bocie nas zabiją.
Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę.
G G!
<laughs>
Biedny Galio, nie miał ręża nigdzie.
Ale nigdzie, no.
Ale to tak za każdy ma kurwa ten low A D carry. Nie umie zagrać safe, nie umie oddać kurnego półtora wave'a, jak support idzie na Heralda. Czy tam na Grabsy, whatever. To jest dobre, eee!
Okej, ej, to, to, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre. Tyle, enough, enough, enough.
Kurwa, zerkował! Miałem cooldowny wszystkie. Nice. Jeb ich. O, u, u, jeszcze tego!
Jeden. Tego będzie ciężko, ciężko, już nie mam erki, kurwa.
Urządli go!
Puszuję wave'a, Ukraińcy dostanie.
<laughs> O, o, o!
Mamy lepszy team i mocno pompujemy.
Ale zobacz, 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 zobacz.
To jest dobre, to jest dobre. O Jezus, to incydent.
<laughs> Fast combo Vladimir, elo!
Ja widziałem, jak Bruce takie combo robi. Shot z Bruce'em patrzę.
Kręcisz tu, kręcisz? Ona bez sonerów, bez sonerów.
Zabijamy, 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 zabijamy ją.
Nice. Gra jest to ciężko.
Karner jest tak O P, przysięgam!
Jest chuj, no jest chuj.
Jak ty możesz, jak możesz grać tym czempionem i nie mieć cala?
Albo bo go banują, bo go banują, bo go banują, kur... Jadę? O, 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 o.
Dobra, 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 dobra.
No kur... Ukrainie, trzeba buerkować.
Erkuj!
O, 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 dobre to jest, dobre.
A.
Jadę, jadę. Ona y, dostanie Erkę Kalistę pewnie, ja wchodzę w Kalistę.
Ta, ta, ale możemy ją pobić. O, Tom!
Ty, ty, dwie, dwie mam.
E? A! Baron!
Barona nie ma. <laughs>
Bij!
Jest dead, jeden. O, ale nas dupala.
A.
O, ale nas wydymali, co jest? Ten gra jest... O, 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 i to jest naszor, to jest naszor.
O, o, i to jest Baron! Tak, tak, czujesz to?
Ale go, ale tylko żeby on nie, nie rekalował, bo ona, ten Rakel Heralda. No tu, kur...
Baron!
stopuj go! Dobra, aha, aha, dobra.
Na, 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 na. Ja mam tu slowa na nim. Jedziesz, jedziesz?
Mam go.
Nice. I Baron!
Dobra, to jest naszor.
Tu, walka, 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 walka!
Ej, ten uder troluje, co jest, kurwa, koniec.
No i...
Dobra, dobra, git. Jedź tą kapustkę. Waru się bije!
Varus walczy, Varus... No, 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 no.
Kurwa, ale ukraińska siła, ja pier...
Nie, tego, tego... Ja pierd...
Slow.
Ukrainiec się nie pierdoli!
Ja nie wiem, co się dzieje, biję first target. Nie żyje.
Ukrainiec strzela, strzela, strzela!
Boi się.
No pa, pa, on nie gra, on nie gra!
On zabija, zabija. Tego tower może oddamy, no i... Jest dead?
No, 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 gramy tu? Stary, ktoś tu był chyba taki useless w tej drużynie, że to... Ale nie będę wytykał palcami.
Myślę, myślę, że wszyscy, kurwa. Dobra.
Tak to bywa, dzięki Arturito.
Dzięki, elo, do nexta.
Ej, czekaj, czekaj, bo mam ostatnią wiadomość dla ciebie, bo ziomale zero pisze, powiedz Rybsonowi, że mnie odbanował. Także przekazuję. Trzymaj się, brat.
Ziomale, dobra. Elo, trzymaj się.
<laughs> Siema, siema.
Czyta się do jutra, nara.